Cześć hafciarki! Ja mam na imię Asia, witam Was na moim kanale. E, dzisiaj przychodzę do Was z porównaniem zestawu. E, bardzo dawno już podobał mi się ten zestaw. Jest on niedostępny w sprzedaży, e, jak zresztą dużo starych dimków, zestawów firmy, firmy Dimensions. E, no niestety, czasami osiągają one ceny masakryczne jak dla mnie. Ja mam o tyle szczęście, że u mnie dosyć dużo się takich zestawów pojawia na rynku wtórnym i czasami udaje mi się coś kupić. I tak się stało z tym właśnie zestawem. E, tutaj mam zestaw oryginalny, a z tej strony mam zestaw kupiony na Ukrainie. Jest to zestaw Classic Design. E, firma ta produkuje swoje zestawy na podstawie zestawu Dimensions, używając materiałów dobrej jakości. Oni używają Aidy Zweigart, używają nici D M C. E, I no muszę Wam powiedzieć, są, są naprawdę fajne te zestawy. No jeśli nie można nigdzie kupić zestawu oryginalnego, bo wiadomo, no czasami, czasami te zestawy osiągają zawrotną cenę. Mi się udało naprawdę w bardzo okazyjnej cenie kupić ten zestaw ostatnio. To wiecie co? Nie widzę nic złego w kupowaniu tego zestawu z Classic Design. Naprawdę są bardzo dobrej jakości, co zresztą zaraz Wam pokażę. E, przyznam się, zaczynałam swoje hafty, zaczynałam swoje zbieractwo zestawów od zestawów z AliExpress. Nigdy więcej. E, że tak powiem, gdy nie można kupić oryginalnego zestawu z dwojga złego. Naprawdę Classic Design bije AliExpress na łeb na szyję, że tak powiem. E, I co teraz? Porównamy sobie te dwa zestawy. Zobaczycie, co można, czym się różnią. E, według mnie nie różnią się aż tak bardzo, bo to już nie pierwsze moje zestawy, które mi się powtórzyły, ale te poprzednie sprzedałam albo oddałam koleżankom, więc no nie mam ich do porównania w tej chwili. Ale Co tu dużo mówić. Porównamy sobie. Uszykowałam już sobie organizery. Eee, mam takie swoje samoróbki. Bo ten zestaw jest z to z naprawdę starego wydania. To jest, ten jest z roku dwutysięcznego. I on, on był jeszcze cały nowo zapakowany. Eee, nieotwarty. <laughs> Ja go sobie otworzyłam, bo się nie mogłam doczekać. E, I on ma nitki w motkach. Również pokażę Wam, jak je, jak je rozdzielić. Ale to za chwilkę. W oryginalnym zestawie tak. Mamy Aidę. Mamy Aidę osiemnastkę. Ivory. Jest igiełka. Odłożę sobie od razu, bo na pewno ją zgubię. Eee, jest to dobrej jakości Aida. To są te stare zestawy. Stare zestawy mają fajną Aidę. Naprawdę. Mi się też wydaje, że to jest chyba Zweigart, ale w starych zestawach jest dużo lepsza Aida. Eee, co tu mamy jeszcze? Mamy wzór. Eee, co mnie dziwiło, że mamy dwie... Jest również kopia wzoru. Nie wiem dlaczego. Eee, pokażę Wam kawałek, to się nic nie stanie. Mamy wzór. Mamy gdzieś tu zaraz opis, tak, e, jak posortować nasze nitki. Czym się zaraz zajmiemy. Tekturka, organizer taki, no taki, taki, o, wolę swoje, a że tak powiem. Mamy Aidę i mamy naszą okładkę. E, zestaw Classic Design. Zestaw Classic Design również jeszcze o dziwo nie otwierany, co u mnie się często nie zdarza, żeby jakiś zestaw nie był macany, że tak powiem. E, dobra, mamy nasz zestaw Classic Design. Co tu mamy? E, mamy pięknie wydrukowany wzór. Uwielbiam, jak oni drukują te wzory, chociaż wiadomo, my wszyscy się posługujemy sagą i tak dalej, ale ich wzory są takie wyraźne, takie duże. No po prostu bajera. Dobra, odłożymy ten wzór. Co tu mamy? Mamy Aidę, ale szesnastkę. Mamy Aidę szesnastkę, mamy igiełkę. Porównajmy sobie te dwie Aidy. No, jest dość podobnie. Jest dość podobnie. Eee, chociaż, zobaczcie, ta osiemnastka jest takiego samego rozmiaru jak ta szesnastka, czyli no ten margines w Classic Design może być nawet dość mały. Chociaż wiecie co? No szczerze mówiąc, nie wiem jak wy, ale ja na pewno bym tego nie haftowała na Aidzie. Od tego zacznijmy. Czy oryginalny zestaw, czy nieoryginalny, ja bym go nie haftowała na Aidzie, bo tam jest dużo niezaszytego miejsca i to po prostu będzie, no dużo lepiej będzie wyglądać na jakimś lnie albo chociażby Murano, czy coś takiego. Co tu mamy? Mamy rozpiskę nici. Dokładnie, mamy blendy, tak jak powinno być.
Tona różnokolorowych backstitchy, półkrzyżyki, French knoty, nitki. Nitki na świetnym organizerze, już zorganizowane. Wydaje mi się, że jest ich dość dużo. Zaraz porównamy, jak dużo ich jest, co? E, I co teraz? Weźmiemy sobie teraz, rozłożymy te nitki z tego oryginalnego zestawu. Muszę się dość streszczać, bo mam niedługo konferencję przez telefon, więc... A dzisiaj mam taki dzień, że nie ma nikogo w domu. Hurra! <laughs> Dobra, jedziemy. Mamy bundle one, bundle two. Mamy dwa. Które jest które? Ok. Eee, popatrzymy. Tak, tutaj są zielenie, błękity. Tutaj mamy fiolety, czerwienie, czyli to jest bundle one, to jest bundle two. Czasami one mają nitkę wełny i wtedy są dopisane kolory wełny. Yy, I w ten sposób można je roz, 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 rozróżnić. O. Zaczynamy od bundle one. Tak, tak. W liście kolorów otworzymy sobie ten bundle. Mamy podane, tak, mamy podany kolor, mamy podany numer Dimensions i mamy podaną ilość nitek danego koloru. E, nie mam za bardzo, aha, to nam pokazuje, żebyśmy się skupili na tym, e, jak rozróżnić te bundle, że to ma kolor fioletowy, to ma kolor e, taki ciemny, ciemny szary. No ale dobra. Co teraz? Zaczynamy, nie? Już widzę, że tu będzie mały problem, bo tutaj ten coral i red, no to podejrzewam, że one będą bardzo podobne, a są po cztery nitki. No więc co? No zaczniemy. Dobra. Zaczniemy sobie je rozdzielać. Dobrze jest to robić w, w świetle dziennym. E, I ja sobie tak zawsze je najpierw porozdzielam. Tak o. Kolorami. Ja sobie odłożę ten zestaw tutaj na razie troszkę dalej, żeby mi nie przeszkadzał. Zielony. Dobra, już widzę, że ten czerwony i ten kolorowy są jednak trochę inne. Dobra, okej, nie będzie tak źle.
Zaczniemy tak, weźmiemy sobie jakiś organizer. Ile tu będzie tych kolorów? Myślę, że z dwa organizery sobie jakieś wybierzemy. Pszczółki, kwiatki. O, może te dwa w motylki i kwiatki. Dobra, weźmiemy sobie długopis. Gdzie jest mój długopis? Tu mam mój długopis fajny. Mamy długopis i zaczynamy. Zaczynamy. Numer pięć sześć zero trzy jeden. Dobra, nie, muszę wziąć inny długopis, wybaczcie. Wybaczcie, ale sobie weźmiemy coś czarnego. Chociaż mogłabym sobie naklejki zrobić, ale... Ale dzisiaj to już nie ten. Weźmiemy sobie czarne. sześć zero trzy jeden. Ja sobie teraz przepiszę te kolory i potem będziemy je po prostu porównywać i zakładać. jeden, trzy, jeden, zero, dziewięć. Hmm. W ten sposób e, po, zrobimy to i potem ja na chwilę wcisnę pauzę, zrobię resztę, żeby wiecie, bo to będzie znowu dla, dla Was, mi się wydaje. Ale tak, dobra, mamy pierwszy numer. E, peach, brzoskwinka, trzy nitki. No to podejrzewam, że to jest ta brzoskwinka. Mamy jej trzy nitki, mamy trzy nitki. Zakładamy sobie. E, jeden trzy zero jeden mamy koralowy. Ile tam jest nitek? Cztery. Tak, cztery nitki koralowego. Kolejny, czerwony. Cztery nitki, cztery nitki, czerwony. Zakładamy. Trzy nitki, jasny żółty. I tak oto mamy posegregowane nasze nitki. Mamy dwa organizery.
Teraz wezmę sobie nitki z tego oryginalnego zestawu. I zobacz, e, o Jezu, co ja mówię? Tu są nasze oryginalne nitki, tu jest nasz Classic Design. E, nasza wersja na D M C. Oczywiście tych nitek jest więcej. Od razu widać. Tych nitek jest więcej, bo ten zestaw był zrobiony na szesnaście C T, ten na osiemnaście. Mamy, wydaje mi się, dużo więcej nitek. Ile mamy kolorów? Mamy dwadzieścia, trzydzieści kolorów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dwadzieścia, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mamy również trzydzieści kolorów. To już się fajnie zgadza. Porównamy sobie może nasze żółcie. Zobaczmy. Classic Design i no właśnie, który żółty jest który? Ha! To jest śmieszne teraz, nie? Bo tego jest więcej niż tamtego, czyli wydaje mi się, że to ten. Okej. No co? Minimalnie się różni, ale naprawdę minimalnie. Ten D M C jest, no, ciutkę ciemniejszy, ale no, wydaje mi się, że będzie ok. Ta piętnastka to będzie ten kolor. Też również jest minimalna różnica, ale, ale powiem Wam, to wszystko dobrze wygląda. Tutaj mamy kolejny odcień żółtego, tak? No, przy tym jest różnica. Przy tym już jest. D M C jest ciemniejszy. D M C jest zdecydowanie ciemniejszy. Fiolety zobaczmy co, bo fiolety Dimensions, a fiolety D M C jednak bardzo dużo się różnią. E, nigdy nie mogę dorwać ładnego dopasowania w kolorach Dimensions, jeśli chodzi o fiolety. I tu już widać, te fiolety są inne. Są całkowicie inne. Zobaczcie, jak ten ciemny fiolet wygląda w Dimensions, a jak on wygląda w, w D M C. No, on tutaj już wygląda inaczej, a ten jasny? No też. Jednak, no te fiolety oryginalne są takie żywsze, mi się wydaje. Brzoskwinka i, i koral wyglądają praktycznie tak samo. Czerwień, no czerwień już niestety nie. Czerwień też wygląda inaczej. Chociaż w tym przypadku ta czerwień z Dimensions jest bardziej zgaszona. Co tu dalej mamy ciekawego do porównania? Mamy jasny błękit, też różni, również się bardzo różni.
No, jasny błękit niestety też się dużo różni. Ehm, też tak. Ciekawa jestem tej szarości, wiecie, bo szarości z Dimensions. O, no nie. Nawet nie jest aż tak źle. No, a tu jest ta jasna niebieska. No, to już jest w ogóle całkowita różnica. Zobaczcie. Ten jest praktycznie niebieski, a ten jest fioletowy. No, duża różnica. W zieleniach nigdy nie ma różnicy. Zielenie, yy, z tego, co, co zawsze się tam bawię, to, to nie wyglądają najgorzej. Tą stronę sobie obrócimy. Tak mamy jasne. No, w tym jest minimalna różnica. Zielenie zieleniami. Ale no te fiolety to mnie naprawdę troszkę podłamały, ale co tu jeszcze mamy takiego? Mamy te czerwienie i różowe. No to jest identyko. Te są identyczne. Więc no niestety różnice są. Nie oszukujmy się, nigdy nie będzie tak samo. E, bo jednak Dimensions ma swoje nici, ma swoich producentów. Robią swoje nici tylko i wyłącznie pod swoje zestawy, więc, więc no co zrobić? Ale no ale zdecydowanie, jeśli miałabym kupić zestaw z AliExpressu, a kupić Classic Design, no to bym wybrała Classic Design. To jest jednak stuprocentowa bawełna, to jest D M C. Więc yy, i tak samo, jeśli miałabym kupić zestaw za kupę kasy, a kupić Classic Design w przystępnej cenie, bo one są naprawdę w przystępnych cenach, no to również zdecydowałabym się na Classic Design. Jednak jest to dobrej jakości zestaw. No tych nitek jest naprawdę dużo. E, są fajnej, długiej długości. Są tej samej długości co, co e, Dimensions. No i co? No i trzeba będzie go wyszyć, nie? Ja wyszyję oryginalny zestaw, a Anetka wyszyje zestaw Classic Design. Jak skończymy, ona prześle mi swój i pokażę Wam obydwa z bliska. E, bardzo jestem ciekawa tej różnicy w tych fioletach, bo jednak różnica jest spora. Och, ciekawi mnie bardzo. A teraz co jeszcze? Wybieranie materiału. Myślę, że jakiś len. Myślę, że jakiś Belfast. Bo jednak to była osiemnastka, nie chcę... No, myślę, że Belfast będzie ok. Jakby co, mam swój duży zapas nici Dimensions. Myślę, że jeśli, jeśli by mi coś zabrakło, nie myślę, że coś zabraknie, ale jeśli, to coś tam znajdę.
No i cóż, trzeba się zabierać do haftowania. Wrócę do Was z tym tematem za optymistycznie kilka miesięcy, a nie optymistycznie to może w przyszłym roku. I, i wtedy zobaczycie różnicę w wyhaftowanym Classic Design i wyhaftowanym Dimensions. Jak wiecie, ja się za bardzo nie udzielam na Facebooku, więc wiem, że matka haftująca będzie robiła również takie porównanie na Facebooku, na swojej grupie. Ona na pewno szybciej to zrobi niż my, niż ja, bo Aneta, ona to ma turboigłę, ona to miesiąc i będzie wianek gotowy, tylko, tylko że ja się będę ociągać. E, więc matka haftująca zrobi takie porównanie i u niej to ładnie sobie ze zdjęciami możecie obejrzeć. Więc jakby co, no to co? To będzie nowy start, trzeba będzie startować, trzeba będzie haftować. A póki co, trzymajcie się cieplutko. Eee, I do usłyszenia. Zaczęłam się już pakować i tak sobie pomyślałam, przecież nie, pokaza- nie porównałam z wami wzoru. Bo czasami ja z doświadczenia wiem, że te wzory są dość dobrze zrobione. E, z... Tak sobie zasłonimy. Teraz tak. Podobnie jak zestaw Dimensions, mamy wszystko haftowane dwiema nitkami. Tak, tutaj również mamy dwie nitki. Mamy nasze raz, dwa, trzy, cztery, pięć blendów. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Również pięć blendów. Jest ok. Jest ok. Ile mamy półkrzyżyki? W dwa kolory, tak? Zgadza się. Kontury. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kolorów konturów. Również się zgadza. Również dwa kolory konturów są robione w dwie nitki, tak jak tutaj. I French knot również się zgadza. Pod tym względem powiem Wam, że to odwzorowanie tego wzoru będzie, wydaje mi się, bardzo dobre. Więc, no, jestem naprawdę miło zaskoczona. Weźmiemy sobie ten kawałek wzoru.
Która jest gdzie? Która strona jest gdzie teraz tutaj? Ha, to jest dobre pytanie. Dobra, no jakoś się ogarniemy, nie? Te wzory z Classic Design są wielkie. Bardzo fajnie zrobione na tych kartkach. Tam jest welcome napis. Gdzieś tu jest na... Aha, tu się zbliżymy do dołu. O Jezu. Dobra, czekajcie, tutaj jest ta... Tutaj są żołędzie, tutaj są żołędzie, dobra. Zobaczcie, tutaj mamy te żołędzie, tutaj mamy te żołędzie. Na oko, patrząc tak sobie o, to to naprawdę jest dobrze odwzorowane. Kontury również idealnie odwzorowane do oryginalnego wzoru. No, myślę, że będzie fajnie. Myślę, że będzie fajnie. Ten fiolet mnie tam troszkę martwi, ale, ale z tym fioletem sobie damy radę. Bardzo jestem ciekawa, jak to wyjdzie. Bardzo, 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 bardzo. Więc bierzemy się do haftowania. <laughs> Pa, pa. Trzymajcie się cieplutko. Dzięki Wam wielkie za oglądanie. Eee, podejrzewam, że jeszcze może dzisiaj mi się uda update hafciarski Wam nagrać eee, z małymi nowinami, więc do zobaczenia. Pa, pa.